No hejka kochani, <laughs> słuchajcie, oto nasiono, a oto reszta mango, czyli shake z mango. Najpierw zacznę od shake'a, czy dobre mango było. Jakie słodkie. Naprawdę ciężko jest trafić tak słodkie i tak dojrzałe mango. Czyli dawca nasienia, dosłownie, <laughs> spełnił swoją rolę i dał dobre smoothie, dobry shake, drogie śniadanie w sumie. I dał też dobre nasiono. Słuchajcie, nasiono jest. Pokazałam Wam, jakie wyciągam. Po prostu to trzeba wyciągnąć siłowo. Nie ma innej opcji na wyciągnięcie tego nasionka ze środka. Po nacięciu, lekkim nacięciu, żeby nie uszkodzić środka tej skorupki. Po nacięciu tej skorupki wyciągamy nasiono siłowo. Jak Wy nie macie tyle siły, bo nie ukrywajmy, to trzeba <laughs> rozerwać po prostu tą skorupkę, to może ktoś inny za Was to rozerwie, ktoś Wam pomoże. Dobra, ja odstawiam szejka. Tak wygląda nasiono. Nasiono zasadniczo tutaj ma miejsce, gdzie będzie stożek wzrostu. Proszę bardzo, zbliżenie na nasionko. Stąd będzie wyrastało drzewo. Drzewo mango.
Reszta jeszcze jest w takiej jakby folicy, ale wiecie, podczas nasiąkania to po prostu odejdzie. To zacznie pęcznieć, naprawdę nasiono spęcznieje i wtedy tutaj zacznie się pojawiać najpierw korzonek, a potem stożek wzrostu, który będzie drzewem. Natomiast ta cała bulwa, nie nazywajmy tego inaczej, to jest <laughs> środek nasiona, taka bulwka. Gdy wydobędziemy je z skorupki, patrzymy, czy nie ma tutaj żadnych robaków, czy nie ma żadnych zaczernień, czy zapach jest neutralny, czyli nie śmierdzi zgnilizną na przykład, bo tego też nie chcemy. Tutaj widzicie, nasiono jest piękne, jest zdrowe, jest cudowne i pokładam w nim wielkie nadzieje, że wyrośnie z niego coś cudownego, w skrócie mango. Dobra. Dłużej nie trzymam go na suchym powietrzu, bo mango nie lubi suchego. Słuchajcie, przygotowałam sobie taki oto pojemniczek, mały, a w środku mamy chusteczkę. Chusteczka jest mokra. Proszę bardzo, już ją zmoczyłam wodą. Mokra chusteczka. To nie ma płynąć, to ma być po prostu mokre. I tą mokrą chusteczką obtaczamy nasionko. Po prostu je zawijamy w tą mokrą chusteczkę, wsadzamy do pojemniczka i zamykamy. I to jest cała filozofia. Nasionko, bulwka musi być obtoczona z każdej strony i wilgocią, a dodatkowo jest to zamknięte, czyli ta wilgoć nie będzie parowała. Ta bulwka nie oddycha, więc ona nie potrzebuje za dużo tlenu, póki nie wytworzy liści. Tak, liście oddychają rośliny, natomiast samo nasiono na razie potrzebuje wilgoci. Stawiamy to w ciepłe miejsce. Teraz mamy już maj, czyli ogólnie jest ciepło. I czekamy. Czekamy, zobaczymy. Nie, myślę, że 10-14 dni to tutaj wystarczy, żeby coś z tego wyrosło. Tutaj mam podgląd, czy coś się dzieje. To jest podgląd na tą stronę, gdzie powinno coś wychodzić, korzonek konkretnie. No i za tydzień, półtora, 2 tygodnie, nie wiem, jak będę miała czas, otworzę to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, minął tydzień od momentu, jak ja to wstawiłam do tego pudełeczka. I najwyższa pora zobaczyć, czy coś tutaj w ogóle wykiełkowało. Ja już podglądam. <laughs> Ja widzę, że coś tu wykiełkowało, więc otwieram. <gasps> Tego nie widziałam. Patrzcie, patrzcie na to. Widzicie to? Ale bajer. Dobra, ja to delikatnie Odsączę, to trochę kapie jeszcze, więc ta woda nie wyparowała, co jest bardzo dobrze. Ja to delikatnie rozłożę, ale bajer urosło. Słuchajcie, już Wam pokazuję, proszę bardzo. Nie chcę, żeby mi kapało. Tak to wygląda. Tutaj mamy korzonek, piękny korzonek, widzicie? O, tutaj się kończy ten korzonek, piękny. A tutaj już rośnie właściwa roślina, ale to pięknie wygląda. Słuchajcie, to tylko tydzień od tego minął. Tak wygląda to z drugiej strony. Ten korzonek już tutaj puszcza dodatkowe korzonki, takie mniejsze, więc to już jest czas, że można wsadzać do ziemi, do mokrej, bardzo mokrej ziemi. I tutaj już roślina zaczyna <laughs> puszczać pierwsze takie liście będą, ale to szybko urosło. Jestem no niesamowicie podekscytowana. Schowam delikatnie, żeby nie uszkodzić tych korzonków. Jestem tak podekscytowana, że to pięknie wyrosło. Mam nadzieję, że będzie z tego piękne mango. Jeśli już mamy tą łodyżkę tutaj, to ja już tego nie chowam do wilgotnego, tylko będę wsadzać do ziemi i pozwalać tej roślinie już w ziemi dalej sobie robić piękny system korzeniowy. <laughs> Cieszę się, strasznie się cieszę, że udało się, bo gdzieś tam wyczytałam, że wyhodowanie mango nastercza robi dużo problemów. <laughs> W związku z tym wow, wyszło. Jestem niesamowicie podekscytowana tym faktem i że taka zdrowa <laughs> mi się trafiła ta roślina. To nasiono bardzo spęczniało. Ono było takie małe, chuderlawe. Ja tak powiem Wam, trochę nie wierzyłam, że to cokolwiek z tego będzie, ale zgodnie z przykazaniem schowałam to w chusteczkę i według mnie to była bardzo dobra decyzja, bo ta roślina z każdej strony miała wilgoć, z każdej strony nie podsychała, więc jak najbardziej na plus. Dobra, ja teraz ją wsadzę do podłoża takiego dość lekkiego, żeby ona mogła też oddychać, wiecie, to jest roślina egzotyczna. Rośliny egzotyczne lubią lekkie podłoża. Oczywiście ten stożek będzie wystawał już ponad ziemię, żeby mógł się rozwijać. I dobra, i będzie mango. Dobra, słuchajcie, tutaj mam naszego ancymonka. Tutaj mam doniczkę bardzo dobrze nawilżoną, jak widzicie, bardzo dobrze jest nawilżona. Oczywiście ta woda nie będzie stała, ja zaraz tą doniczkę odetkam, ale chciałam, żeby ta ziemia naprawdę się fajnie nawilżyła. Ta woda zaraz zejdzie z tego. No i słuchajcie, zrobiłam dołek. Tutaj jak widzicie mamy i ziemię, i karemzyt, i perlit, i na dnie oczywiście są kulki hydrożelowe, żeby to wszystko nawilżyć. I tego naszego ancymonka wsadzamy w tą dziurę.
Tak, żeby ten stożek wzrostu był u góry. I proszę bardzo, zasypujemy. Zasypujemy delikatnie. Może ten karemzyt niech się nie opiera tak o to nasiono. Więcej ziemi. Ok, tak. Jeszcze troszkę przysypię to całe nasiono, żeby tutaj ono nie wystawało tak strasznie. Żeby tak strasznie nie wystawało ponad linię ziemi. Żeby miało taką kołderkę. O, dobrze ujęte, kołderka. I ten stożek wzrostu musi wystawać. Dobra, i tak to zostawiamy do urośnięcia. Tak będzie <laughs> wyglądała moja doniczka z moim mango. No i mam nadzieję, że tutaj wyjdzie super roślinka z tego.